Nawet Jasiri i jej hieny!
Tak, tak, wiem o tym. Pamiętam. Może Jasiri miała rację. Jej hieny są szczęśliwe, kiedy pomagają Lwiej Straży. Ciekawe, czy też byśmy byli. Nagle mamy mętlik w głowie. O, wszystko było kiedyś takie proste. Co się zmieniło? Myśl! Dziwny stan, nietypowa rzecz. Jasiri mi pomaga i nie boi się mnie. I wciąż o kręgu życia chcę mówić dzień w dzień i fakt. Sisi Nisawa ma swój urok i wdzięk, lecz Skaza ma plan niebanalny. I lubi mi przydzielać misje dla mnie idealne. Czyżby? Kto rację tu ma? Prawda jest inna i Jasiri ją zna?
Sisi Nisawa, jesteś tak jak ja.
O nie! I znów stale w głowie mi to gra! Nie ufam do końca jej tak jakoś. Czy możliwe jest, by odmienić los? Odmienić swój los, odmienić swój los, co podpowiada nos, czy odmienić swój los? Odmienić swój los, odmienić swój los, świat dwa, jeden głos, czy odmienić swój los? Jedzenie ma, my wiecznie głodni. Ekipę ma, ze mną te trąby. Też pewnie wolałbym szczęście, jedzenie i luz cały dzień. Wrr, to niemądre, że w innym świetle trzeba patrzeć, wiem. Co ona mówi wcale nie jest złe. Bo brzmi to nieźle, ale waham się szczerze, co ma być, gdzie mam iść? Czy zmienić swój los?
Sisi Nisawa, tak jak krople dwie.
A, i znów stale w głowie mi to gra! Nie ufam do końca jej tak jakoś. Czy możliwe jest, by odmienić los? Odmienić swój los, odmienić swój los, co podpowiada nos, czy odmienić swój los? Odmienić swój los, odmienić swój los, świat dwa, jeden głos, czy odmienić swój los?
Sisi Nisawa, tak jak krople dwie.
Odmienić swój los, odmienić swój los, świat dwa, jeden głos, jaki ma być twój los? Hmm, może jesteśmy jednak po złej stronie.
Złej stronie?
Po złej stronie czego, Dżandża?
A nieważne się ściuchy.
Bardzo ciekawy zwrot akcji. A co ty na to, Uszari?
Lwia Straż szykuje atak na złą ziemię, a Dżandża chce dołączyć do Jasiri? Nie wiem, czy powiedziałbym, że to jest ciekawe.
Oj, bez obaw, Uszari. Ja zawsze jestem dwa kroki przed nimi. A, Dżandża, wreszcie jesteś.
Yy, tak, yy, podobno chciałeś mnie widzieć.
Zgadza się. Pora na kolejny atak na lwią ziemię.
Jak to kolejny atak? Przecież dopiero co nas przegonili ze swojej ziemi. Może dałbyś nam odrobinę luzu? Ja i chłopaki musimy trochę odpocząć.
Lwia Straż zamierza zaatakować złą ziemię.
Zdali sobie sprawę, że Kion jest teraz na tyle potężny, żeby mnie pokonać.
Kion może cię pokonać?
Oczywiście.
Jednak musiałby użyć najpotężniejszego ryku, na jaki go stać. Ale musiałby to zrobić tutaj, w naszej jaskini. Ogień z wulkanu natychmiast by mnie pochłonął. A ja przestałbym istnieć.
Poważnie? O.
Tak. Już pora na ostatnią walkę przeciwko lwiej ziemi. Pora wreszcie pożegnać się z Simbą i królewską rodziną. Jednak chciałbym, żeby hieny odwróciły ich uwagę, jeśli mój plan ma wypalić.
Mamy odciągnąć uwagę.
Wystarczy zwabić ich do kryjówki straży i nie wypuszczać, dopóki reszta mojego planu nie wejdzie w życie.
Myślę, że możemy to zrobić.
Doskonale! Szupawo dziś wieczorem zaprowadzi was do lwiej straży. Idź już, przygotuj swoje hieny.
Dobrze, Skazo.
Tymczasem, Szupawo, przyprowadź Raj Raj, Kiburiego i Nzingo. Ich pomoc też nam się przyda.
Tak, Skazo.
Jeśli plan wypali, szybko pozbędziemy się rodziny królewskiej i całej lwiej straży i zdusimy w zarodku potencjalny bunt hien.
A jeśli twój plan nie wypali?
Dwa kroki do przodu, Uszari. Już mam w głowie kolejny plan, jasne?